Cześć, to jeszcze raz my, Staszek.
I Amelia.
Witamy Was przy stole, kiedy będziemy podsumowywać grę Kingdomino, Kingdomino Era Gigantów oraz Queendomino. Tego jest tak dużo, że się nie mieści na stole. W każdym razie tak wyglądają pudełeczka, bardzo kolorowe, ładne, piękne. Więc myślę, że do pudełka można sobie zabrać już z kadru w razie czego. Jest ich naprawdę mega dużo. Co możemy powiedzieć o grze? Gra dla każdego, można powiedzieć, tak? Naprawdę, naprawdę dla każdego. Dla młodego, dla starszego, dla szukającego wyzwań i dla takiego, który lubi sobie zacząć, zrobić sobie rozgrywkę w piętnaście minut.
Tak, mnie temat samego Kingdomino, zresztą i całej rodziny fascynował o tyle, że Kingdomino jest naprawdę ogromnym hitem. Mnóstwo się o tym mówiło, była wielka radość, że to w końcu będzie po polsku i potem Queendomino tak samo, bo fajniejsze, bo większe.
Tak.
Ale tak się zastanawiałam, wiecie, no, no domino, no co w tym takiego pasjonującego, że ludzie się tak zachwycają? I okazało się, że kluczem jest właśnie ta prostota. To jest mega fajna gra. Kingdomino samo, bez dodatku. Pokazywaliśmy Wam wersję trudniejszą, bo z dodatkiem więcej tam się dzieje, bez dodatku to jest dosłownie dokładanie kafelków i to jest, kurczę, mega fajne. Rozgrywka może trwać dziesięć piętnaście minut i to jest takie przyjemne. No wiadomo, mózg nie paruje, ale jest po prostu przyjemne i można zagrać z absolutnie każdym.
I przede wszystkim jest kolorowe.
Babci, z babcią zagracie, bo babcia przecież w życiu nieraz w domino grała.
Tak.
Zrozumie zasady bez problemu, w lot.
Szczególnie, że zasady polegają na tym, że mnożycie liczbę koron razy ile, liczbę pól, która jest w danym obszarze połączonym ze sobą, tak?
Tak.
Zasady domina są też bardzo proste, tak? Dokładacie tam, gdzie macie. Wodę można dołożyć tylko do wody, las można do lasu, nie wolno dołożyć lasu do wody i czy pustyni do łąk, prawda?
Tak, pomysł jest wręcz banalnie prosty i to się naprawdę sprawdza.
Tak.
Z dodatkiem jest więcej...
I jest bardzo ładne, kolorowe przede wszystkim to jest. Tak przykuwa oko dzieciom na pewno.
Tak. Z dodatkiem jest ciekawiej, bo era gigantów daje nam gigantów, daje ślady gigantów, czyli możliwość podrzucania przeciwnikowi tych gigantów, czyli taka trochę negatywna interakcja, jakby nie patrzeć.
To nam daje. Tak.
Nie każdemu to podejdzie.
W wydaniu jednak bardzo delikatnym.
Delikatnym. Nie każdemu to podejdzie. Wydaje mi się, że i tak warto kupić, bo zawsze to jakieś dodatkowe kafelki i do tego ta wieża, którą właśnie tam Staszek pakuje. To jest świetna rzecz, wiadomo, że może nie niezbędna, ale od kiedy ją mamy, to w każdej rozgrywce z jakimkolwiek domino jej używamy. Ona jest super, a no wiecie, no ta negatywna interakcja zawsze można zrezygnować z, z tych dodatków. Wiem, że niektórzy sobie tam jakby z samej negatywnej interakcji rezygnują, bo na przykład nie biorą gigantów. No różne opcje są. Zresztą to jest jedna z fajniejszych rzeczy w ogóle, jeśli chodzi o tę rodzinę domino.
Jest tak podatna na własne pomysły, że to jest aż niewiarygodne. Możecie z tą grą zrobić wszystko, co jakkolwiek będzie działało i co chcecie z nią zrobić.
Połączyć możemy jak chcemy i co chcemy, chociaż myślę, że jest jeden wyjątek. Nie możemy połączyć do Queendomino yy, gigantów.
To znaczy, one mają inny, inny tył, tak?
Kafelków.
Inna...
Nie, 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 to nie tylko, że jeden tył. Rzeczywiście tył jest drewniany, ale biorąc pod uwagę, że w Queendomino zawsze biorą u- udział wszystkie kafelki, one nie zmieszczą się w pudełku.
Aha, bo tu mam samo Queen.
Będzie ich też za dużo.
Myślę, że jest to jakoś tam do rozpracowania, tak jak w Kingdomino nie wszystkie kafelki, jak samo, jak gramy.
Nie no. Musisz, nie możesz dorzucać yy, gigantów, ponieważ po prostu wyjdzie ci, że nie stworzysz siedem na siedem. I nie wyjdą ci wszystkie kafle do tego jeszcze. I nie stworzysz właśnie tego kwadratu siedem na siedem. Gdzieś po drodze będziesz musiała przerwać grę, a może to zaburzy trochę balans wychodzenia koron.
Nie no, po prostu kilka podstawowych kafelków zastępujesz kafelkami e, z gigantami.
No tak, to takie naciągane.
Wszystko właśnie, no jest naciągane, ale fajne jest to, że właśnie w tej grze można sobie coś wymyślić, można sprawdzić, czy to działa i tak grać.
To jest mega.
Przecież nikt wam nic nie zrobi, jeśli sobie wymyślicie, że zamiast kwadratu chcecie sobie ułożyć prostokąt, jeśli tylko to będzie miało sens i to będzie do ułożenia.
Tak. Jak dla mnie giganci przede wszystkim mega jest to. To właśnie to wyciągaczka, którą tak się teraz bawię.
To pudełko się nie otwiera, to jest ważne. Ono się nie otwiera, nie rozpada się.
Jak to nie?
Znaczy w sensie samo się nie otwiera.
Otwiera się. No samo nie, to jest wszystko na magnes.
Nie ma tak, że po, podnosi... Znaczy, przepraszam, Staszek udowodnił, że można zgubić kafelki, ale...
No bo jak sięgnąłem i wyciągnąłem to po prostu.
<laughs>
I wszystko wyleciało, no bo to wyciągnąłem, tak? Źle za bardzo.
Ale to, to już są nasze wyjątkowe zdolności, to nie jest tak, że to zazwyczaj wypada. To jest pierwszy raz, kiedy nam się udało.
Oho. Emergency, już jest dobrze. Dobra, już wszystko gra. Sru, dużo kafelków.
No dobrze, więc y, bardzo...
Grube, tekturowe kafelki, z których, uwaga, na początku przez pierwszych rozgrywkach, przy pierwszych rozgrywkach, rozgrywkach będzie wam się sypało.
Nadal nam się trochę sypie, ale no trudno.
Mnóstwo takiego, takiego shitu wylatuje, ale to, no, bo tak, tak jest cięte, więc moim zdaniem dobra rzecz do zrobienia na początku każdy kafelek sru, z każdej ścianki wyczyścić i wtedy nie będzie syfu.
Tak, więc Kingdomino bardzo proste, trudniejsze i trochę inne z erą gigantów, a Queendomino... Queendomino już idzie w stronę bardziej, trochę bardziej planszówki z domino niż samego domino. Bo
Takiej bardziej, bo to trzeba więcej, więcej rzeczy trzeba brać pod uwagę, więcej mużdżyć, mamy teren handlu, musimy kupować budynki, dobierać te budynki, mamy też zabawę w monety, które możemy zdobywać tylko wysyłając na nasze pola rycerzy, których też musimy najpierw zdobywać, kupując budynki. Są też wieże, jest element królowej, można smokiem niszczyć. Dużo małych, fajnych mechanik, które naprawdę razem ciekawą mieszankę tworzą. I nie jest to tego aż za dużo, tylko to wszystko jest takie sprytne.
tak. To nadal nie jest bardzo trudna gra, nadal mózg nie paruje, ale jest już, dzieje się więcej, jest ciekawiej, trochę więcej trzeba się zastanowić, czyli ukłon troszeczkę bardziej w stronę graczy, ale nadal każdy powinien sobie z tym poradzić.
Tak.
To są ogólnie bardzo proste gry i są bardzo satysfakcjonujące.
To jest instrukcja. Koniec. Instrukcja dla Kingdomino. To są tylko dwie strony, bo tu nie ma naprawdę żadnej filozofii. Są też dodatkowe warianty tu opisane.
A jak gdzieś coś źle zrobicie, to trudno.
A nawet w Queendomino są warianty opisane łączące Kingdomino i Queendomino, że raz bierzecie z tej, raz bierzecie z puli Kingdomino, Queendomino, a raz bierzecie z puli Kingdomino. Czyli pierwsza czwórka stąd, druga czwórka stamtąd i tworzycie wielkie rzeczy. Ale to jest też dla od tak czterech, ośmiu graczy jest jakiś wariant, że można grać nawet w ośmiu.
Tak, ale no właśnie o to, dokładnie o tym mówiłam, że to są tylko kolorowe kafelki i nie ma, nie ma za bardzo ograniczeń. Nawet jeśli czegoś twórcy nie zaproponowali, to nie oznacza, że tego nie można zrobić.
Instrukcja dla gigantów. W porównaniu, prawda? Ale najważniejsze, bo ja chciałem dokończyć myśl, że dla mnie super jest to w erze gigantów, dlatego warto mieć to, ale przede wszystkim warto mieć też to.
Włóż do wieży, wyjmuj pięć kafelków.
Tu jest dużo dodatkowych wariantów, gdzie możecie sobie wyjąć dwa cele i ta gra jeszcze inne, jeszcze bardziej jest regrywalna, ponieważ czasami traficie na cel, że dodatkowe, proszę bardzo, jeszcze dodatkowe dziesięć punktów za to, że w środku macie mm, yy, zamek. Dodatkowe punkty jeszcze.
Tak, i tego też nikt wam nie broni używać w dowolnym zestawieniu.
Na brzegach pięć. Tak. W Queen Domino?
Możecie w Kingdomino, możecie do Queendomino same na przykład cele dorzucić.
Tak jest. Obtentegowanie, proszę bardzo, wokół, yy, kurczę, zamku same kopalnie pięć punktów. dwadzieścia punktów za to, że wasz zamek jest na narożniku. Dużo różnych celi, oczywiście będą się powtarzać, tak? Różne kafelki wokół, ale mimo wszystko, o, tu też mamy fajny kafelek. E, dużo fajnych rzeczy i to jak się tam polosuje w różnych permutacjach, jak się połączy, to też daje dużo różnych fajnych celów, które jakby urozmaicają rozrywkę, bo nie macie zawsze tego samego celu, żeby zawsze ułożyć siedem na siedem, chociaż za to są punkty, tylko na przykład po rogach, o, to jest dodatkowa opcja do planowania, po rogach trzeba porozstawiać mm, te pola, żeby mieć dodatkowe punkty, tak? I warto na to zwracać uwagę, ponieważ to są pięć punktów, no to jak weźmiecie dwadzieścia punktów, a średnia jest taka, no w Kingdomino to średnia jest trochę niższa, ale powiedzmy, że między sto a sto pięćdziesiąt, no to to robi różnicę, moim zdaniem, więc spoko.
Tak, tych rzeczy to jest mnóstwo różnych rzeczy, które wpływają na to, że mimo że gramy teoretycznie dokładnie to samo, to i tak każda rozgrywka wygląda inaczej.
Tak.
Inaczej nam podejdą kolory na kafelkach, coś, coś nam ktoś podbierze i kurczę, no, no proste i fajne.
Queendomino ma, Queendomino ma największą instrukcję, jak widać. O, i to właśnie o tym mówiłem, że zawsze są na końcu tej schematy, czego się można spodziewać, więc można sobie, szczególnie w Queendomino można wyliczyć, bo wiemy, jakie są, to są wszystkie kafelki.
Tak, te schematy są bardzo fajne.
Więc wiemy dokładnie, że jeżeli ktoś policzy, że na, mamy już na przykład yy, tutaj jedenaście i sześć, siedemnaście kafelków jest lasu, to jak ktoś policzy, że na planszy jest już piętnaście kafelków lasu i, i koron, zobaczcie, jest sześć i wszystkie sześć koron już jest na planszy, to znaczy, że kurczę, wiem, że nie ma korony z lasu. Co oznacza, że już mogę to bardziej jakoś zaplanować. Jeżeli ktoś lubi tak wyliczać, my tego nie robimy, bo w sumie ta gra, nie, nie o to w tej grze chodzi, żeby liczyć.
Mnie się nie chce takich rzeczy robić.
Zwykle nie liczymy w grach. Bardzo fajne jest to, że mamy bloczki do każdej z gry, do każdej z gier, zobaczcie, są bloczki, więc punkty się ładnie sumuje. Wypraski są też bardzo spoko. Wszystko się tutaj trzyma, wszystko się mieści.
Dodatkowe kolory.
A nie sprawdzaliśmy, jakby to zmieścić wszystko razem, ale przypuszczam, że jakby wyjąć, pewnie jakby wyjąć wypraskę z Queendomino, to pewnie dałoby się upchnąć wszystko z gier, znaczy z Kingdomino, Queendomino i z dodatku.
Nie ma opcji. No zobacz, jak. Jedyne, co można zrobić, to trzymać to, wszystkie rzeczy z Kingdomino, wszystkie te w, w pudełku, tak? Ale wtedy nie zmieszczą ci się te rzeczy. Także myślę, że i tak wszystko trzeba trzymać w osobnych pudełkach.
Jak znam życie, to pewnie teraz ogląda ktoś, kto akurat próbował, więc powie nam. Jeszcze jedna rzecz, no jak widzicie, nie poskładaliśmy wszystkich zameczków, no bo wiadomo, my głównie we dwoje gramy.
No po co?
Ja już nawet nie wiem, które kolory są w czym, bo my wymieszaliśmy, wybraliśmy sobie niebieski i czerwony, bo nam tak pasowały, ale w sumie nie wiem, który, który był w której grze. Niemniej nie ma to jakiegoś dużego znaczenia. Tu jest jeszcze koralowo-pomarańczowy i różowy.
Różowy, żółty.
Wzięliśmy najbardziej czerwony po prostu. Nie mam pojęcia, z której jest gry.
No, wzięliśmy nasze kolory, tak?
Tak.
Czerwony i niebieski, więc jakby...
No bo w sumie to nie ma, nie ma jakiegoś specjalnego znaczenia, nawet jakby pozamieniać te kolory.
Więc yy, gdybyś miała powiedzieć, która jest twoją ulubioną wersją i dlaczego?
Chyba Kingdomino.
Samo? Czyste?
Tak.
Bez niczego?
No albo z gigantami, ale podoba mi się cała rodzina, ja to przyznaję. Na początku byłam taka dość sceptyczna, jeśli o to chodzi, a naprawdę mi się podobają te gry, naprawdę grywamy ostatnio. Tyle, że Kingdomino wydaje mi się tą grą najprostszą, najszybszą, no to też ma znaczenie. Obiad się gotuje, dobra, to dawaj sobie poukładamy te klocki i, i tyle.
Mhm.
I no, dla każdego ona jest najbardziej przystępna i nieważne, kto chciałby z nami zagrać, to jest dwie minuty i wszyscy wiedzą, jak grać.
No i muszę się niestety z tobą zgodzić, że dla mnie też Kingdomino, ale, ale Kingdomino z dodatkiem e, tych dodatkowych wyzwań, bo to zawsze dodaje jeszcze trochę strategii.
Też mi przykro.
Queendomino też mi się podoba, ja lubię cięższe tytuły, lubię czasami pokminić, ale cięższy w porównaniu, tak, cięższy niż zwykły Kingdomino, bo sama Queendomino wcale nie jest grą ciężką ogólnie.
Znaczy, to nie jest cięższy tytuł, to po prostu jest trochę więcej aspektów, na które trzeba zwracać uwagę. No tak, w tym kontekście tak. No nie, to jest taka leciutka, przyjemna.
Jest cięższa niż Kingdomino, więc lubię też ten aspekt, że dodatkowo trzeba sobie bawić, wbudować jakieś budynki, jeszcze postawiać wieże, ale mimo wszystko też mi się podoba ta czystość i prostota Kingdomino, ale właśnie z tymi dodatkami, że jeszcze jakieś wyzwania, z tym, tak, tak, tak.
No bo to takie domino, tylko ładniejsze jest.
No więc rzeczywiście, zgadzam się, tak, jakby podstawa jest super. Czy będzie więcej dodatków? Czy warto robić więcej dodatków? Nie mam pojęcia.
<laughs> Profesjonalny komentarz.
To jest, to jest mój, to jest mój komentarz na to. Nie wiem, czy są planowane, czy w ogóle w wersji angielskiej jest ich więcej.
A nie wiem, nawet się nie interesowałam tym.
To moim zdaniem jest już kompletna gra. Fajnie mieć, jak chcemy zagrać coś takiego bardziej trochę mózgożernego, Wybierzemy sobie Queendomino. Mamy ochotę pograć naprawdę szybką rozgrywkę, nawet nie będziemy wrzucać tych rzeczy, roz, rozrzucimy sobie, zagramy sobie może na przykład dwa czy trzy razy w podstawowe Kingdomino. I jeszcze na razie biorąc pod uwagę, że możemy tam wybrać, czy chcemy grać siedem na siedem, czy chcemy grać pięć na pięć.
Słuchajcie, pięć na pięć to jest dosłownie dziesięć minut i to jeszcze jak długo pomyślicie.
A to jest tak. Tak. Myśmy zagrali chyba w pięć na pięć tylko raz na początku, żeby się wdrożyć jak się grało, potem zawsze graliśmy siedem na siedem, bo się okazało, że te gry są mega szybkie i mega krótkie. Więc taki gateway, można powiedzieć. Musimy spróbować kiedyś z rodzicami zagrać i zobaczymy, jak oni to łykną.
Tak, właśnie o tym myślałam, a druga rzecz jest taka, bo mówiłeś, że to już jest kompletna gra jako całość, jako rodzina.
Tak, tak czuję.
Wiesz co, a ja mam wrażenie, że to jest właśnie ten, ten złoty tytuł dla twórców, do którego można, jeśli tylko nie skończą się pomysły, dodatki robić w nieskończoność, bo jak wydawca przyjdzie i ci powie, słuchaj, zamiast żółtych będziesz tam miała złote pola, które mają więcej koron i inne obrazeczki, to chcesz? No dobra, kupię, no.
Nie, nie, nie. Mi się wydaje, że bardziej by to było chwyciło, gdyby na przykład robić Queendomino bądź Kingdomino w wersji jakiejś tematycznej, czyli na przykład Kingdomino Podziemia, to teraz lecę Small Worldem, tak, ale i na przykład zamiast lasów masz jakieś, yy, nie wiem, moczary, jakieś takie wystające różowe drzewka, bagna jakieś.
A to też. Wszystko może być. Zawsze można dać jakieś dodatkowe budynki, które na przykład zmieniają rodzaj terenu albo pozwalają, nie wiem, przerzucać sobie korony. No dobra, no wymyślamy głupoty, ale
Ale dodawanie kolejnego na przykład, bo już to Queendomino dodało kolejny element, tak? Już kolejną ten, ale dodawanie kolejnych jeszcze pól to już moim zdaniem będzie za dużo.
tak.
To jest, to jest dobre w formie, w jakiej jest, według mnie.
Ale widzisz, właśnie dlatego ja uważam, że to, to jest ten dobry, dobry dla twórców tytuł, ponieważ ty uważasz teraz, że to jest kompletne już absolutnie nic więcej nie potrzeba, ale niedawno nie było budynków i powstało Queendomino, więc pytanie, co jeszcze powstanie? To jest tylko kwestia dobrego pomysłu.
No może powstać inna wersja, jak Queendomino, tylko na przykład dodająca coś do gry głównej, albo w ogóle robiąca rozpierdziel.
I to się sprzeda wtedy. Będziesz hodował owieczki i kupisz, bo będziesz hodował owieczki. No, no.
I wyjdzie jakaś...
I wcale nie będzie ci to niezbędne.
Może wyjdzie jakaś wersja kooperacyjna, bo na razie jest, jest taki typowy versus, a może jakaś kooperacja wyjdzie, że na przykład walczymy z jakimś systemem.
Dwa na dwa?
Nie wiem, o co chodzi. Nie, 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 nie dwa na dwa, bo dalej to jest rywalizacja.
No nie wiem, jak macie jakieś pomysły, bo my tak, wiecie, rzucamy głupoty, ale jak macie jakiś pomysł, że coś by było fajnego w tym świecie, to w sumie ja chętnie poczytam, co tam wymyśliliście.
Jedyne, co można jeszcze na koniec powiedzieć, co mieliśmy wspomnieć, że tu można wykręcić jakieś chore wyniki, tylko że dzisiejszy wynik to sto dziewięćdziesiąt dwa, maksymalny wynik dwieście osiemnaście, ale okazało się, że y, można było ze specjalnymi tymi dwa budynkami, co dają dodatkowe złoto za posiadane, za posiadanie żołnierzy i tych, y, i wież na początku, to można w ogóle wszystkie zielone.
Nie, dzisiejsze były tak, takie se. Tak, Staszek ostatnio zgarnął całe złoto. I ja nie mogłam nic zrobić, bo masz problem z kolorami.
Co ja z tym zielonym? Wszystkie złote dziewiątki, wszystkie złote dziewiątki były w grze. Znaczy były albo u mnie, albo u ciebie. Wszystkie po prostu. Całe złoto poszło. Ale to widać, że też jest dobrze zbalansowane, bo nie zabrakło tych monet, tak?
Mimo wszystko jest przewidziane, taki aspekt,
No jakbyś miał jeszcze z jedną rundę, to pewnie już by zabrakło.
no ale to naprawdę trzeba by po prostu ciskać, musi być takiego farta, że ja zbieram wszystkie ziomki, wszystkie tarcze, Boże, wszystkie wieże i mam jeszcze te bonusy, ale no można tu wykręcić jakiś chory wynik, ale to naprawdę trzeba mieć szczęście. I właśnie a propos szczęścia, konkludując, tu naprawdę, jeśli ma się kurczę pecha w tej grze, to się nie ugra.
To się nie trafia na korony na żółtym.
To się nie trafia po prostu na korony, które się chce, albo w Kingdomino cały czas na przykład przeciwnik ma dwa pierwsze ruchy i to teoretycznie też może sporo zmienić, bo jak duża różnica punktowa mogłaby być, gdybym ja wtedy mając dużo tych jaskiń, na przykład gdybym miał możliwość wzięcia pierwszego klocka i wziął jeszcze jaskinię z trzema koronami.
<laughs>
To już wtedy punkty naprawdę eskalują w chore liczby, no ale właśnie, no to jest ten aspekt, którego trzeba brać pod uwagę, czyli no to, że jednak jest ta losowość kto pierwszy, kto drugi. Dlatego Queendomino fajnie pomyślało, fajnie pomyśleli w tym Queendomino, że losujemy pierwszą osobę tylko, a reszta jest schematem jeden, dwa, dwa, jeden.
Tak.
Moim zdaniem to jest trochę bardziej sprawiedliwe, ale to dobrze działa w Queendomino, a z drugiej strony ten taki, nie wiem jak to nazwać, czy można nazwać to trochę hazardem? Nie.
Ale nie ma powodu, żeby sobie nie, nie zmienić tego.
Taki element, można sobie tak grać. Oczywiście, że można uznać, że tym samym systemem z Queendomino gramy w Kingdomino, tak? E, ale to jest śmieszne, tak?
Jak testowaliście jakieś swoje takie domowe wersje, albo słyszeliście, że ktoś w takie grał i się sprawdzały albo nie sprawdzały, dajcie znać, bo ja w sumie jestem ciekawa, co tam ludzie wymyślili.
Home rulesy. W sumie gdyby nie ta losowość, to gra można byłoby ją, naprawdę można byłoby ją wyliczać. Więc moim zdaniem ta, że jest ta losowość przy wyborze kto pierwszy, jest spoko, tylko czasami potrafi być frustrująca. Jak chcesz, kurczę, wziąć ten klocek, no niestety nie będziesz miała pierwszego, a potem jeszcze drugi jest nie twój i... i o.
No dobra, mamy trzy tytuły pod jednym tytułem i co? I one wszystkie z nami zostają.
No oczywiście, że tak.
Jakoś e, widzę te trzy tytuły i myślę sobie, kurczę, dużo jak na, jak na jedną markę i wcale nie mam ochoty się któregoś pozbyć.
No każdy ma swój, swoje plusy i minusy, no. Znaczy, można powiedzieć, że każdy ma swoje plusy, może w ten sposób, bo nie można powiedzieć, że jakiś ma minusy, no bo to zależy, jaki masz nastrój, tak? Czy chcesz robić szybką grę, czy długą.
No, no wiesz, jak ktoś chce fajną grę, przy której pomyśli, pokombinuje, no to wiecie, no Kingdomino, Queendomino to tak chyba niezbyt.
To może nie jest, nie jest gra dla ludzi, którzy szukają bardzo dużo wyzwań, skomplikowania i głębi.
I wyzwań, o.
To jest gra rodzinna.
Rodzinna.
Naprawdę, rodzinna, z każdym zagracie, z młodym, starym, oczywiście w cudzysłowie. Więc o, dajcie znaka, co wy sądzicie, czy wam się nie podobało, czy podobało, czy macie wszystkie, czy zastanawiacie się nad zakupem, czy was przekonaliśmy do zakupu któregoś, czy jednak zniechęciliśmy, bo stwierdziliście, że to jednak nie dla was. Dajcie znaka w komentarzach, a my się usuwamy. Wielka piona i do zobaczyska w kolejnych filmach. Cześć!
Cześć!